Dzień dobry. Czy wszyscy Państwo jesteście zalogowani do systemu? Proszę o sprawdzenie kworum. Czemu mi się tu nie wyświetla? Pan Staszek jeszcze, kworum. Ktoś jeszcze? Pan Staszek jeszcze raz. O, dziękuję bardzo. Otwieram 17. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Dusznikach-Zdroju. Na sali mamy obecnych dziewięciu radnych. Stanowi to ustawowy skład Rady do podejmowania uchwał. Witam Panie i Panów radnych. Witam Pana Burmistrza Piotra Lewandowskiego. Witam Panią Skarbnik Elżbietę Błasiak. Witam Pana sekretarza, nie ma, Panią kierownika finansowego, Panią Katarzynę Skowron i Pana mecenasa Tomasza Filipiaka. Stefańskiego. No, za każdym razem. Panie Tomaszu, ja bardzo Pana przepraszam. Jakoś dwóch mecenasów mamy w jednym.
Więcej się to nie powtórzy w tym roku.
W tym obiecuję. Mili Państwo, mamy w porządek obrad przedstawiony. Na sesji obecny jest pan Janusz Bieńkowski, który poprosił o dołączenie, o zmianę porządku obrad i dołączenie punktu interpelacje, zapytania, wolne wnioski z możliwością zabrania głosu w sprawie opłaty uzdrowiskowej. Zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym zwracam się z pytaniem do pana burmistrza jako wnioskującego zwołanie sesji. Czy wyraża pan zgodę?
Pani Przewodnicząca, drodzy radni, jeśli chodzi o kwestię, rozumiem, że pan Janusz, nie rozmawialiśmy wcześniej, to od pani Przewodniczącej się przed chwilą dowiedziałem. Chodzi o dyskusję na temat opłaty uzdrowiskowej, czy ogólnie pobierania sposobów, nie wiem, pobierania kontroli, pobierania opłaty uzdrowiskowej. Jedno z takich spotkań było związane ze skibusem, które było tam połączone jakby z opłatą uzdrowiskową, które organizowaliśmy dla przedsiębiorców. Ale mi się wydaje, że jeśli chodzi o, ponieważ dzisiejsza uchwała jest stricte, można powiedzieć, taka, nie, uchwała, jeśli chodzi o uchwałę o opłacie uzdrowiskowej, Ona nie zmienia zasad poboru, to jest tak naprawdę naprawienie, a czy kwoty, tak, to jest naprawienie, można powiedzieć, tam małego tylko błędu w uchwale, a co do samej pobieralności i tak dalej, to możemy o tym dyskutować jak najbardziej. Myślę, że to Komisja Uzdrowiskowa powinna na ten temat dyskutować. Zresztą już na jednej komisji mieliśmy ten temat i Państwu też mówiłem o firmie, która przyjechała z tym programem związanym z polepszaniem, czy takie ma na celu polepszenie kontroli, czy poboru opłat, ale mieliśmy tam też parę pytań jakby związanych z tym programem. Okazało się, że on nie został jeszcze nigdzie w Polsce wprowadzony, więc byliśmy trochę takim króliczkiem doświadczalnym. No i zwróciliśmy się, jak Państwo też pamiętają z mojej informacji, z prośbą o przetestowanie jakby tego systemu. Na razie jeszcze nie dostaliśmy odpowiedzi od tej firmy, ale mi się wydaje, że jeśli jest zainteresowanie z Pana strony, to bardzo bym prosił w takim razie przewodniczącego Komisji Uzdrowiskowej o to, żeby po prostu przy następnym posiedzeniu taki temat podjąć i no i też pana Bieńkowskiego zaprosić, no, oczywiście jednocześnie zapraszając wszystkich mieszkańców, przedsiębiorców, którzy chcą wziąć udział jakby w tej debacie. A dzisiejsza sesja no jest, jak Państwo wiedzą, jest to sesja nadzwyczajna i dlatego jest taki też bardzo skrócony, można powiedzieć, jakby ten porządek sesji, więc tutaj pozostało przy tym, żeby zostawić tą sesję, ten porządek w takiej formie, jaki był zaproponowany. Dziękuję.
Dziękuję panu burmistrzowi. Panie mecenasie, czy wobec tego oświadczenia pana burmistrza powinniśmy przegłosowywać radni ten wniosek?
Jeśli mogę, faktycznie no, w ustawie o samorządzie gminnym przepis z artykułu 20 ust. 4 wskazuje, że do zmiany sesji, porządku sesji nadzwyczajnej wymagana jest zgoda wnioskodawcy, który wnioskował. Zatem no, tutaj jakby pan burmistrz wyraził się jasno. Wydaje mi się, że w tej sytuacji no, nie ma potrzeby głosowania, bo państwo jakby tej decyzji zmienić nie możecie. W wypadku braku zgody wnioskodawcy no, po prostu zmienić tego porządku nie można.
Dziękuję bardzo panu mecenasowi. Wobec tego przechodzimy do porządku obrad. No tak. Przechodzimy wobec tego.
Do widzenia. Pan otrzymał ode mnie informację co do dzisiejszej sesji i możliwości skorzystania z. Bardzo proszę, nie oddałam panu głosu. Pożegnamy się. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do porządku obrad. Nikt z radnych, mam nadzieję, nie wnosi żadnych uwag do porządku. Proszę, przechodzimy do projektu uchwały w sprawie ustalenia wykazu wydatków, które nie wygasają z upływem roku budżetowego 2019. I bardzo proszę o zabranie głosu panią skarbnik.
Na poprzedniej sesji informowaliśmy Państwa o tym, że będzie taka, chcielibyśmy zwołać taką sesję nadzwyczajną, a dotyczy to projektu uchwały o wydatkach niewygasających, ponieważ mamy realizację zadania pod nazwą Aqua Mineralis, gdzie umowa została podpisana z wykonawcą. Wykonawca, realizując to zadanie, no nie dotrzymał terminów, chociaż termin ostateczny realizacji tego zadania jest na 30 stycznia 2020 roku, ale ponieważ, mówię, zaciągnęliśmy na to zadanie kredyt w wysokości 2 032 000 zł. Nie został on w całości zrealizowany, dlatego ta uchwała o wydatkach niewygasających. Z tego kredytu 2 032 000 wydatkowaliśmy kwotę 586 662 zł, czyli ta pozostała kwota, która nie została wydatkowana z kredytu, przejdzie na wyodrębniony rachunek budżetu gminy i do dnia 30 czerwca następnego roku, czyli do dnia 30 czerwca 2020 roku należy wydatkować te środki. Jeżeli one nie zostaną wydatkowane do tego dnia, wpłyną one znowu na rachunek budżetu gminy, na dochody i wtedy Państwo już będą decydować, co z tymi środkami.
Dziękuję bardzo. Proszę, oddaję głos panu zastępcy przewodniczącego Robertowi Kowalowi.
Ja mam pytanie Pani Elu, tylko czy to jest ta kwota, która została do końca do zapłacenia? To jest ta ostateczna kwota jeszcze, tę resztę? To, co tutaj mamy? W milion?
Nie, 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 nie.
Nie.
Jeszcze nie, bo oprócz tego mamy jeszcze inspektora nadzoru do zapłaty.
Mhm.
Cała wartość zadania jest 3 288 432 zł. To nie jest, to jest tylko te środki, które wynikają z kredytu.
Mhm. To a ile zostało jeszcze do zapłacenia za tą inwestycję? Tak mniej więcej.
1 767 356.
Okej, dobra. Dziękuję pani bardzo.
Bardzo mniej więcej. Dziękujemy bardzo za taką dokładność. Proszę o zabranie głosu pana radnego Ryszarda Olszewskiego.
Że ten termin realizacji jest 30 czerwca, to jest inwestycji całej, czy rozliczenia?
Nie, to dotyczy rozliczenia wydatków niewygasających, nie realizacji inwestycji. My środki przelewamy, tak jak mówiłam, na wyodrębniony rachunek i na tym rachunku mamy do rozliczenia czas 30 czerwca 2020 roku.
Dziękuję. Czy ktoś z państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Proszę, głosujemy nad projektem uchwały ustalenia wykazu wydatków, które nie wygasają z upływem roku budżetowego 2019. Dziękuję bardzo. 9 radnych zagłosowało za. Uchwała została podjęta. Kolejny projekt uchwały to jest w sprawie zmiany uchwały 15/99/2019 z dnia 28 listopada 2019 w sprawie ustalenia wysokości stawek opłaty uzdrowiskowej oraz zasad jej poboru na obszarze gminy Duszniki-Zdrój. Proszę pani Katarzyna.
Tutaj w tej uchwale jest praktycznie tylko kosmetyczna zmiana, która jakby takie nieścisłości interpretacyjne nam tutaj niweluje, ponieważ w miejscu, gdzie mieliśmy informacje na temat inkasentów opłaty uzdrowiskowej, były wymienione wszystkie miejsca, w których ta opłata jest pobierana. Był tam zapis w pewnym momencie za wyjątkiem szpitali. On był wtrącony w trakcie tej wyliczanki. Tutaj mieliśmy informację od inkasentów już po przesłaniu tej uchwały, że jakby ten zapis nie jest czytelny. Więc tutaj są tylko te słowa za wyjątkiem szpitali w trakcie tej wyliczanki usunięte. Reszta nie jest zmieniona.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos?
Nie widzę. Przechodzimy do przegłosowania projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały 15/99/2019 z dnia 28 listopada 2019 w sprawie ustalenia wysokości stawek opłaty uzdrowiskowej oraz zasad jej poboru na obszarze gminy Duszniki-Zdrój. Dziękuję bardzo. 9 radnych opowiedziało się za podjęciem uchwały. Uchwała zostaje podjęta. Wyczerpaliśmy porządek obrad. Przed zamknięciem pragnę Państwu radnym oraz wszystkim mieszkańcom złożyć życzenia. Niech nowy rok 2020 będzie czasem pokoju, miłości. Życzę wielu sukcesów, odważnych marzeń, mądrych decyzji, satysfakcji, spokoju i pomyślności w całym nadchodzącym 2020 roku. Zamykam obrady 17. Nadzwyczajnej Sesji Rady Miejskiej w Dusznikach-Zdroju.
Dziękuję bardzo.